8 dni minęło jak z bicza strzelił.
W wymiarze duchowym nie wiemy, czym jest.
Ojej, takie 8 dni. Wydaje się, że to naprawdę sporo czasu, ale my już idziemy przez Częstochowę, już idziemy ulicami Częstochowy.
Jest śmierć dla nas czymś takim, co zawsze będzie tajemnicą, pomimo tego, że wierzymy w Królestwo Boże, w niebo, w zmartwychwstanie, w sąd ostateczny, to jednak dotyczy to naszej wiary, czyli innego sposobu poznawania świata niż rozum.
Jeszcze nie widać, co prawda, wieży Jasnogórskiego Klasztoru, ale wielu pielgrzymów już czuje obecność Matki w swoim sercu, pięknej Oblubienicy, bo tak naprawdę 43. Piesza Pielgrzymka Wrocławska jest piękna.
Nasz rozum nie umie spojrzeć poza zasłonę śmierci.
Piękna nie drogą, kilometrami, które przeszliśmy, tysiącami kroków, które zrobiliśmy, ale piękna jest Chrystusem, który jest pośród nas.
Nasza wyobraźnia tam nie sięga.
Bardzo wiele osób, może nawet wszyscy, przystąpili do sakramentu spowiedzi.
Czasem tam sięgają nasze uczucia. To znaczy, jeśli ktoś bliski, kochany umrze,
Bardzo wielu doświadczyło piękna Kościoła, w którego chce Chrystus, w którym jest Chrystus, który pokazuje nam piękno Kościoła.
z tego świata zejdzie, to sięgają tam nasze uczucia, bo dalej kochamy tę osobę. Nasze uczucie nie kończy się, jeśli jest głębokie, prawdziwe, ono się nie kończy z momentem śmierci tego człowieka.
Jest to piękna pielgrzymka, bo razem z Maryją, piękną oblubienicą Kościoła, wędrujemy i czujemy jej płaszcz opieki, czujemy jej obecność.
Dalej przenosi się to wszystko na ale rozum nie wie, co tam jest, wyobraźnia nie wie,
Co ciekawe, w tym roku na naszej pielgrzymce w różnej formie uczestniczyło o 100 osób więcej.
jak wygląda to, co nazywamy też oddzieleniem ciała od reszty, od tego, co jest we wnętrzu, w naszym sercu, od nas samych, kim ja jestem, kim nie, po śmierci.
To jest bardzo dla nas wszystkich wielka radość i błogosławieństwo. Okazuje się, że
Ale też możemy na śmierć patrzeć trochę w mniejszej skali, czyli wszystko, co nas spotyka
ci, którzy są w kościele w pięknej oblubienicy, chcą w takim kościele pielgrzymkowym wędrować, iść i chcą przeżywać to piękno właśnie we wspólnocie w drodze.
w takim naszym wewnętrznym umieraniu. Są różne rzeczy w nas, które
Bardzo się cieszymy, że z nami na sam koniec dotarł biskup Maciej z kapłanami czy młodzieżą, która była na Światowych Dniach Młodzieży.
żyją, a potem przestają żyć. Na przykład jakieś nasze marzenia. Były jakieś marzenia, żyły, teraz już ich nie ma.
To pokazuje i o tym słyszeliśmy, o tym pięknie Kościoła, nie tylko tutaj pielgrzymującego na Jasną Górę, ale przecież Kościoła powszechnego.
W dzieciństwie marzyłem o czymś innym, w średniej szkole o czymś innym. Na przykład marzy człowiek w średniej szkole, żeby zdać maturę jak najlepiej.
Piękna pielgrzymka to również piękno gospodarzy, dobrodziejów pielgrzymki, którzy nas, pielgrzymów, niesamowicie gościli i tak naprawdę nam, którym się nic nie należy na pielgrzymce, no szło się tak, jakbyśmy byli nieustannie na jakimś przepięknym odpuście parafialnym.
I tak nagle się okazuje, że jak zdam, co to za marzenie było, nie? Trzeba było o czymś większym marzyć. Trzeba. Mało, też trzeba śmierć. Okazuje się, że nie było takiego Pan Jezus mówi o śmierci naszej codziennej.
Piękno tej pielgrzymki polega również na tym, że po bardzo trudnym dniu pielgrzymkowym w niedzielę, to był czwarty dzień pielgrzymki, kiedy padało na przemian, <laughs> zlało <laughs> i znowu padało i znowu lało na pielgrzymce, kiedy ludzie naprawdę podjęli ogromny wysiłek fizyczny.
Mówi, kto chce zachować swoje życie, straci je. Kto straci swoje życie z mego powodu, zachowa je na życie wieczne. Tak w różnych sytuacjach Pan potrafi doświadczać tracenia swojego życia. Idąc na pielgrzymkę, tracimy to swoje życie. Sprawy, którymi normalnie byśmy się zajmowali, spotkania,
Stało się to w ten sposób tak, że że mimo wszystko pielgrzymka nie rozwiązała się i szła dalej mimo zmęczenia, przemoczonych butów, ubrań, przemoczonych namiotów. Dzisiaj możemy się cieszyć właśnie słońcem, taką dobrą pogodą. Czujemy, że jesteśmy zaopiekowani.
To był najbardziej kryzysowy, największy kryzysowy, najbardziej kryzysowy dzień podczas pielgrzymki?
Ja tak patrząc wstecz, to myślę, że nie tylko w tegorocznej pielgrzymce, ale mam wrażenie, że to był chyba najtrudniejszy dzień pielgrzymkowy od pielgrzymki w roku 2006. Tak rozmawiałem z weteranami pielgrzymki wrocławskiej i to był najtrudniejszy dzień od 2006 roku.
Pielgrzymka to jest taki czas, który tak naprawdę się nie kończy, bo niby jesteśmy już u celu, pokłonimy się lada chwila Maryi i rozjedziemy się do domów, ale to rzeczywistość, która trwa.
Trwa dlatego, że piękno Kościoła jest nie tylko w tych 8 dniach rekolekcji w drodze, ale piękno Kościoła będzie w jutrzejszej mszy świętej, w piątek, w dzień powszedni. Mam nadzieję, że wielu pielgrzymów przyjdzie na Eucharystię w swoich parafiach. Piękno Kościoła będzie w niedzielnej Eucharystii, kiedy przy ołtarzu w kościołach parafialnych zgromadzą się wierni. Piękno Kościoła będzie w tym, że będziemy bardzo uważni na drugiego człowieka, na służbę wobec drugiego człowieka, na to wszystko, co dzieje się dobrego w relacji bliźni, drugi człowiek, brat czy siostra. Piękno Kościoła to również jest to, że mając takie mocne doświadczenie Kościoła wędrującego, będziemy mogli o tym świadczyć. Czyli dobrze mówić o tym, że Chrystus jest w Kościele, że tu można doświadczyć Chrystusa i zatem w pewien sposób pielgrzymka może trwać cały rok. Oczywiście bardzo serdecznie już zapraszam dzisiaj na epilog pielgrzymki sierpniowej, 21 października, sobota oczywiście, z wrocławskiej katedry wyruszymy na szlak do Sanktuarium Świętej Jadwigi. Bardzo serdecznie zapraszam, wpiszmy już to sobie w kalendarz.